Siemanko ludziska, nagrywamy beat w przedlasach i polach, także siema yo.
Siema, tu SZGKK i zaraz wjeżdżamy. Zgłaszam obecność, mówię dżem dobry. Jaki masz humor, no zajedobry. Idę sobie lasem, lasem, śpiewam głośnym basem, basem. Macham luźno pasem, pasem, a niektórzy myślą, że czymś innym. Ci myślą nad ptakiem, ptakiem, a ja nad trakiem, trakiem. By nie był wrakiem, wrakiem. Jak niedźwiedź był mocny oraz silny. Wow!
Wchodzę zarszą do lasu, nie wyfruwam z bondarasu. Nie opowieść z Kaukazu, działam z kumplem od razu. W lesie dziki i sarny szarżują, raperzy rapując wersy swoje dobrze się czują. Opisują wersety kontrowersyjne, trzeba wpisać numery seryjne. Odgięła się mi blacha, cały dzień i noc z kumplem robię hahaha. Smarowana musi być pacha, niezły monkament i lacha. Yo, sumienie wieczyste otwieram tobie, gdy stary niedźwiedź ma serce czyste. A nasze pogromy są już zamczyste. Opisz smutki brat, walnij dalej na pogrom szczęścia i odgania swoje brzeżdżoty, bo ja z mym kumplem mam niezłe loty, yo. Zhańbione tą brudną robotą, nie targowałem się z hołotą. My wszyscy oburzeni tą flotą, myjemy się, by móc się zachrystać z Golgotą. Eufrate i euchrata, do zapłaty została ostatnia rata. Banki spółdzielcze na własność pieniądza, taka jest w kraju u nas rządza. Co naszym plonom złość wyrządza, bo ktoś jak zwykle od podatku odtrąca. Jak pójdziesz polami, to znajdziesz zająca. Ja cię opisuję zawsze bez końca, odgryzę ścierwo urząńca, bo zatryzgam zaraz za skrońca. Nie ma opaski bez kagańca, oprawiam sobie coś do tańca. Nie zrobimy nigdy lańca. Oportyzacja opisana rządowo, ja się kresuję zawsze okresowo i się czuję komfortowo, yo. Yoga, yoga, twister, toga, togi, zjadam na obiad pierogi, Capsule Times i New York. Zjadam między posiłkami pork, na polski mówiąc wieprzowinę. Ja oddaję wam już swoją darowiznę, yo.
Jesień, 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 jesień w wielkim lesie, echem głos niech się poniesie, w naszych sercach ciągle lato, nie jest to związane z datą, choć jak zimniej też jest spoko, przygody robię z ochotą, gdy deszczowy mód, wtedy mniejsza frajda, woda czyni cud, niczym w pięknych bajkach, rośnie nawet głóg, rosną lasy tajga, a łakom no cóż, to odbiła szajba, tak jest, raperzy wyrastają, jak grzyby po deszczu, a ścierwo wypuszczają, bo brak im tekstów, dlatego tak działają, gdyż to jest w trendzie, coś tam wydukają, hajs im runem będzie, będzie, w sensie, że podstawą, nie tylko zabawą, ja to akceptuję, ważne przecież siano, dzięki temu na bitach wlatujemy żwawo, w leśnych tych granicach się rumieni radość, woo!
My to zajawkowicze, a nie prawdziwki. Fan wraz z zerowym kwitem, na propsie nagrywki, wypełnianie marzeń, psychiczne zyski, a jedyny szelest, szelest tych liści. Wow, jest forest klimacik, to mamy ten zacierz, mamy tę pasję, przez którą nas słuchacie. Możecie to pokazać mamie oraz tacie i wspólnie do bitu się pobujacie. Hej!
Mendykamenty sprzedaję wam widzowie. Była opowieść o lisia i sowie, co wam sprośne bajki opowie. Taka właśnie z moim kumplem jest opowiastka, bo w biedrze kupuję sobie ciaska, piszę teksty rapowe, bo to moja wena, jestem prezes Linda, znany raper, ja to w rapie kot i saper, Szymi Górak, mój kumpel to najszybszy klaper, ja opis, cena i podatek, niezły jest tu wierny datek, co zostało na talerzy placków ostatek, bo ja z kumplem wyruszam na statek i odpływam szerokiej drogi. Ja wam żegnam, za czasu znajomych pożegnam, ale zostaję, bo przyjaciele i kumple prawdziwi to dla mnie jest skarb. Ja się gardzę, gdy mam garb. Hej, ho, siaba daba, naszym jego czeka baba, ja poluję kraba, yo. Baba zaganiała kury, zmieliła mięsa na trzy tury i obcięła sobie pazury i wjechała na Mazury, oślepiają światła, flash niosą echo i cash, a tu buja się ten jeż, na Hawaje głośnik bierz i w cygarze lecim grubo, ja odpalam Alpino Tis turbo, jedzie diesel, w ścianę wkręca się majzel, yo, ofaremka wjeżdża do nas, ja rozlewam po podwórku kwas, ja ostatnio wbijam na czas, yo.
Muzyka ta w zacnych progach, przemierzamy na swych nogach ład natury i przyroda, nigdy w lesie się nie chowa. Chodź, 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 plusy, minusy, żywiołów dobrze znane, lekki wiatr może stać się huraganem, woda potrzebna, gorzej jak pada cały czas. Powódź niestety może nam zawalić dach, ogień ogrzewa na gazie kociołek, dolej benzyny to obszar wokół spłonie, dzikie zwierzęta zjadają swe ofiary, nasz świat, mordeczko, nie jest czarno-biały, różnobarwny miszmasz dobra i zła, trochę masz wpływu, a trochę go nie masz, wiele nie przewidzisz, jak jest o co walcz, trzymaj swoją gardę, zawsze dzielnie walcz.
Oczywiście to jest ten kobierca, skład kobierca, który daje nam jak morderca w żołnierza. Kiedy my opisujemy te cywile, to po prostu mamy wilę taką najcenniejszą, która nam tutaj się pozbiera. A siedzimy sobie teraz na kamieniu lub na szosie, jak to tam zwał, ale oczywiście ja tak w rapie przewijam, siedzimy oczywiście na gałęziach, na drzewie i po prostu nie jesteśmy w modrzewie. Nasze sumienie zawsze doskwiera i ochlebia nasze pożytki, nasze skraszone, które dają tutaj przewijanie naszych skutków doczesnych. Yo, dzięki za rap, oczywiście na polach, tutaj wokół przyrody, także yo, dzięki za beat SZGKK, yo.
Pozderki dla was, siema.